N J P, nareszcie jest piątek. Kto chce iść do parku?
Ja się piszę!
A ty, Blythe?
No, ja...
Cześć, Blythe!
Tata? Do zobaczenia w parku! Myślałam, że przylecisz trochę później.
Później tylko na wschodniej półkuli. Tutaj godzinę temu.
Dobrze wiedzieć.
Mam coś dla ciebie. Korciło mnie, żeby ci to dać.
Ale przecież nie mam urodzin ani...
A, to prawda. Tada!
Tato! Nie musiałeś kupować mi... naszyjnika z cukierków?
Tak, kiedyś ciągle ci takie przywoziłem.
Jak miałam siedem lat.
<laughs> Podpucha! To prawdziwy prezent.
Tato, nie wierzę! Według mojego projektu.
Tak jest. Dałem projekt jubilerowi i oto efekt.
Cudowny! Wielkie dzięki, tato.
Drobiazg, skarbie. Um, Blythe, e, <laughs> czy mógłbym się... E...
Pomyślisz, co lubisz i co dziś robić chcesz, to wszystko spełni się. Znalazłeś takie miejsce, gdzie wciąż radośnie jest. Właśnie tu możemy być, kim nam zechce się dziś. Tu w Littlest Pet Shop ty i ja możemy być, kim nam zechce się dziś. Tu w Littlest Pet Shop ty i ja.
Littlest Pet Shop. Co było w babeczce?
Cieszę się, że jest piątek. Ja też. Ten tydzień był jak trzy tygodnie i dwa dni. A poprzedni tydzień był jak dwa tygodnie i cztery dni.
Myślę dokładnie tak samo, Brit.
Zasługujemy na nagrodę.
Masz rację. Tak.
Dzień dobry, Whitney i Britney. Witajcie w progach Sweet Delights. Czym mogę służyć?
Ach, chwila! Daj nam się trochę rozejrzeć. Ach, tak! Przestań na nas naciskać! Jakbyś chciała, żebyśmy wykupiły cały sklep. Chciałabyś jakby, prawda?
Przepraszam, już nie przeszkadzam.
Super! Wykupimy cały sklep. Zadowolona?
Brit, podsunęłaś mi właśnie jakby doskonały pomysł. Powinnyśmy urządzić przyjęcie. A, ty wiesz, że masz rację? Pamiętasz tę ostatnią imprezę? Napisałam ci es em es-a, że impreza jest super! Napisałam ci jakby to samo! <laughs> Wit, napisałam ci, że ta impreza była super. Napisałam ci jakby to samo!
Co one wyprawiają?
Ciocia Christy kupiła mikser Dixer do ciasta. Chcecie na niego zerknąć, merknąć?
Ale ten mikser jest wielki.
I taki błyszczący!
Miesza ciasto na bajaderki i ciastka szybko jak błyskawica. Chcecie zobaczyć, jak się kręci wierci?
Jeśli pytasz, czy chcemy zobaczyć, jak działa, to tak!
Popatrzcie, co robi Buttercream! Hop, siup, siup.
O! Wygląda jak farba! Chwila przerwy! Właśnie poczułam natchnienie! Oto kolejne dzieło z mojej mega popularnej serii chlapnięcia!
Ach, Minka, to ciasto, nie farba.
No, jest smaczniejsze od farby! Chodźcie!
Smakowite dzieło sztuki!
O nie! Właśnie coś do mnie dotarło. Nie będzie przyjęcia, bo nie mamy urodzin, a nasze półurodziny są dopiero za trzy miesiące. No, chyba nikt się nie spodziewa, że będziemy czekać trzy miesiące, żeby siebie uczcić. Przecież mamy ćwierć urodziny właśnie teraz! Tak jakby, Whitney. Ćwierć urodziny. Ważna okazja. Czas na przyjęcie! Dokładnie. No to nasze zdrowie. Gratulacje osobo, która na nas czekasz. Spotka cię zaszczyt obsługi naszego przyjęcia. Zamawiamy dwieście różnych babeczek. Jakby na jutro.
Na, na, na jutro? To bardzo duże zamówienie. Spytam ciocię Christy, czy możemy je przyjąć.
Ach, jeśli nie dacie rady, znajdziemy kogoś innego.
Nie, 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 nie. Poradzimy sobie. Żaden problem.
No, mam nadzieję. A teraz, jeśli pozwolisz, a choćby nawet jeśli nie, musimy zaplanować przyjęcie, jakby.
O, Whitney, Britney, przepraszam, nie widziałam.
Patrz, co narobiłaś, łamago!
To niechcący.
Za karę jesteś oficjalnie odzaproszona na nasze szalone ćwierć urodziny.
Eee, jasne.
Whit, chodźmy stąd, zanim jakby jeszcze coś się stanie. Oh!
Jej.
Nie wydawała się zdruzgotana naszym odzaproszeniem. No, ani trochę. Pewnie ukrywa swój ból, czy coś w tym stylu. Chodź odzaprosić innych ludzi.
Ich zachowanie było oburzające. Weźmy pochodnie i widły i dopadnijmy je jak rozwścieczeni wieśniacy! Oglądam trochę za dużo filmów o potworach.
Uuu, błyszczy!
Young Mi, zauważyłaś coś nowego?
O, jaka śliczna błyskotka.
To więcej niż błyskotka. Tata wziął mój projekt i kazał zrobić naszyjnik. Uuu, śliczne! Super, nie?
Czadowo. A ja właśnie przyjęłam zlecenie na dwieście babeczek na jutro. Ciocia Christy kazała mi się tym zająć, więc muszę zacząć piec.
Co? Aż dwieście babeczek? Dla kogo?
Nie uwierzysz. Whitney i Britney Biscuit organizują...
Swoje ćwierć urodziny?
Skąd wiesz?
Wychodząc stąd, od zaprosiły mnie.
Strasznie się zmartwiłaś.
<laughs> Tak. Ojej.
No, biorę się za pieczenie.
Ale nie beze mnie.
Miałam nadzieję, że to powiesz.
Ściągnijmy Jaspera i Sue. To będzie nasze przyjęcie. Przyjęcie z pieczeniem. A, a, co jest? Co wy tu robicie?
Chcemy zobaczyć twój błyszczący naszyjnik!
E, poprawka. Ty chcesz go zobaczyć, Minka. My pilnujemy, żeby cię nie obudziła.
A, może później, Minka. Piekłam przez całą noc.
Proszę!
Im szybciej go pokażesz, tym szybciej znowu zaśniesz.
Och, dobrze, Minka. Och, popatrz sobie.
Eee, Blight? Nie ma twojego naszyjnika!
Co? Zniknął?
Co?
Nie! Pewnie, pewnie spadł, kiedy spałam. O, oszaleję. Może, może wpadł pod materac. Mój naszyjnik zginął! Przewróciłam całe mieszkanie do góry nogami, ale nigdzie nie ma mojego naszyjnika.
A my przetrząsnęliśmy Littlest Pet Shop. A ja przeszukałam sklep ze słodyczami.
Przecież nie rozpłynął się w powietrzu.
Pff, ty na pewno byś go nie zniknął.
Nie bądź złośliwa.
A jeśli naszyjnik przypadkiem wpadł do misy z ciastem, kiedy piekłam babeczki?
Jedna babeczka ma nie tylko podwójnie mniamuśne piankowe gniecionko, ale jest też nadziana naszyjnikową pychotką.
Co?
Co? No dobra. Słakomyki są w drodze. Ciocia Christy zabrała je na śnięcie przyjęcie.
O, to mam bardzo poważny problem. Nie odpuszczę tego naszyjnika. Zbyt wiele dla mnie znaczy. Kto mi pomoże w operacji babeczka? Wspaniale. Jestem pewna, że Young Mi też nam pomoże.
Mamy upiec jeszcze dwieście babeczek? I to do popołudnia?
Przepraszam, ale jestem pewna, że mój nowy naszyjnik jest w jednej z tamtych babeczek. Koniecznie musimy je podmienić na nową partię.
No, wiem, jak lubisz ten naszyjnik. Bierzmy się do roboty.
Wyglądają tak samo jak tamte, prawda?
Lepiej.
O, czas rozpocząć drugą fazę e, operacji Babeczka.
Hmm, babeczka.
Young Mi?
E, tak, e, operacja babeczka.
Napisałam ci es em es-a, że impreza jest super. Napisałam ci jakby to samo. Napisałam ci, że to bardzo dziwne, że piszemy do siebie te same teksty. Napisałam ci jakby to samo. Zjemy na spółę? Jakby chętnie. Whitney, z tej babeczki jakby wypadł naszyjnik. Ale zbieg okoliczności. Jakby przypadkowy. Zaraz, to na pewno jest prezent od tatusia. Kazał zapiec prezenty w babeczkach, żebyśmy miały niespodziankę. Weź nie żartuj. Ćwierć urodziny mam tylko cztery razy w roku. Zasługuję jakby na coś więcej niż tani naszyjnik w ciastku. Tak, ale może w innych babeczkach są lepsze rzeczy? Hmm. Nie głupie, Whitney.
Tak?
Nie ma nas na liście. Jesteśmy ze Sweet Delights. Przywiozłyśmy te babeczki.
Już mamy babeczki. Przyjechały wcześniej.
Te są niespodzianką.
Nic mi nie wiadomo o niespodziance.
Na tym polegają niespodzianki. Jeśli wiemy o nich wcześniej, przestają być niespodziankami. A jeśli niespodzianki nie są zaskakujące, to nic dziwnego, że wszyscy są niezaskoczeni i to psuje prawdziwą niespodziankę.
Ech, coś w tym jest. Dobra, wejdźcie, tylko szybko. Britney i Whitney nie lubią widoku służby.
A, fu, Pepper, hamuj się!
E, sorki, jestem zestresowana. Ale ja przynajmniej nikogo nie kłuję.
Au, szacunku trochę!
Jeszcze czego?
Cii. Obiecaliście, że będziecie cicho, pamiętacie?
Wybacz.
Wybacz.
No, Youngmi, podmieniamy babeczki.
Och, Whitney, dobrze widzę. Czy to ta częstuje się wszystkimi naszymi babeczkami? Miałyśmy rację, ukrywa swój ból. Tak, jest zdruzgotana naszym odzaproszeniem. Co ty na to, żeby przekłuć ten balon? Już myślałam, że nie zapytasz. O, witaj, Blight! I osoba, której imienia nie pamiętamy. Nie mogłyście się powstrzymać, co? Tak, zakradacie się na przyjęcie, a to jakby niefajne jest.
E, nie zakradam się, tylko pracuję.
O! Ale ochyda! A maniery?
Wybacz, jestem zmęczona całonocnym pieczeniem.
Ludzie pieką? Od kiedy?
E, od zawsze? A my teraz właśnie wymieniamy wasze stare babeczki na świeższe.
A to niby po co?
Żebyście w ten szczególny dzień jadły pyszne, cieplutkie babeczki prosto z pieca.
Ale one nie są ciepłe i wszystkie są jakby krzywe.
To wy nie wiecie? Krzywość to ostatni krzyk mody. Mm, pycha. Mm, szczęśliwych ćwierć urodzin.
Więc przyniosłaś te nowe babeczki, bo chcesz być miła? Dla nas?
Tak jest. Chcę być miła. Nie ma innego powodu. Ani ukrytych motywów. Miła, miła, miła.
Ech, I mamy w to uwierzyć. Britney, musimy pogadać. Już! Myślę, że Blythe i tamta druga chcą zabrać stare babeczki, bo wiedzą, że tatuś jakby schował w nich prezenty. Chcą nas okraść z podarków. O! Wiemy, co kombinujesz, Blythe, i nie chcemy tych jakichś nowych babeczek. Wolimy stare babeczki.
Wierzcie mi, nie chcecie starych babeczek. Wolicie nowe. Szybciej!
Stare babeczki!
Nowe babeczki!
Stare babeczki! Nowe babeczki! Stare babeczki!
Nowe babeczki!
Uuu, błyszczy, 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 błyszczy.
Minka, wracaj!
Mam cię, śliczna babeczko! Uuu! Stare babeczki!
Nowe babeczki!
Złapmy Minkę, bo ktoś ją zobaczy.
I wszyscy wpadniemy.
A, a, Minka!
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 Całkiem niezły kawałek, ale wiesz, czego mu brakuje? Wokalu! To się wydobyło ze mnie? Pewnie przestraszyła się ciebie. Ja jestem słodką psinką.
Proszę zachować spokój!
Stare babeczki!
Nowe babeczki!
Dlaczego wszyscy tak wrzeszczą? Tak, jeśli ktoś może tu wrzeszczeć, to jakby my.
Mamy szansę podmienić resztę babeczek.
Teraz nie wiadomo, które są które.
Och, naszyjnik może być w każdej z nich.
Pozostaje tylko jedno sedno. Zmiażdżyć słakomyki na bombę! Kto to zrobił?
Dosyć! Psujecie nasze ćwierć urodziny! O! To wszystko wina tej Blight. Tak, Whit, idziemy. Wstawaj, Blight!
Britney, Whitney, zaraz wyjaśnię.
Zepsułaś naszą imprezę! Dostanie ci się za to!
Nie chciałam, żeby do tego doszło. Chodziło mi o mój naszyjnik. Chyba wpadł do ciasta, kiedy piekłyśmy babeczki dla was.
Chodzi o ten naszyjnik?
Tak, ten!
Myślałam, że jest od tatusia. Dziwiłam się, że pomyślał, że mogłabym nosić takie żałosne byle co jak to. Tak, jest żałosne.
Błyskotka nie jest twoja!
Fu, małpa!
Dziękuję, Minka.
O rajuniu, jakby nie musiałaś nasyłać na mnie wściekłej małpy, Blight. No, Brit chętnie oddałaby ci ten śmieć. Aaaa! No nie wierzę, atak zwierząt! Blight, zabierz tego szczura i resztę pchlarzy i wynoście się stąd! Jakby natychmiast!
Słuchajcie no, to nie jest szczur, tylko mangusta. A ten naszyjnik nie jest żałosnym byle czym. Bardzo wiele dla mnie znaczy, ale wy nie jesteście w stanie tego zrozumieć.
Ach, ale ona jest dziwna. Wiesz, co jest dziwne? Właśnie chciałam ci napisać, że uważam, że jest dziwna.
Och, jak dobrze, że ten dzień już się skończył.
I nareszcie możemy się przespać.
Siemanko, jesteście gotowe? Możemy piec?
Powiedziałeś... piec?
No co jest? Mamy upiec ciasto, żeby uczcić półrocznicę naszego pierwszego spotkania.
Piec, piec, piec! Piec, piec, piec!
Piec, piec!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Teletoon Plus Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięki montaż Agnieszka Stankowska, Maciej Brzeziński. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. Wystąpili Weronika Łukaszewska, Karolina Muszalak-Buława, Lidia Sadowa, Bartłomiej Magdziarz, Paweł Ciołkosz, Olga Borys, Zbigniew Kozłowski, Julia Kołakowska-Bytner i inni.